Karta miejska, czyli karta mieszkańca, karta seniora czy też karta dużej rodziny uprawnia mieszkańców do korzystania z programu zniżek dla oferty kulturalnej, edukacyjnej, handlowej oraz sportowej w podmiotach współpracujących z miastem, np. na basenie, w muzeum, w komunikacji miejskiej lub na miejskich parkingach. Przygotowujemy aplikację mobilną dla mieszkańców lub integrujemy moduł miejskiej karty z istniejącą aplikacją, np. Ekoharmonogram. Następnie przyznajemy dostęp do systemu zarządzającego i szkolimy urzędników. Mieszkaniec instaluje aplikację na telefonie, a następnie bezpośrednio z aplikacji wysyła wniosek o przydzielenie mu dostępu do miejskiej karty. Urzędnik weryfikuje i akceptuje wniosek. System automatycznie przydziela numer identyfikacyjny i informuje mieszkańca o przydzieleniu mu karty. Mieszkaniec dzięki karcie w telefonie może uzyskać rabaty w miejskich placówkach i punktach współpracujących. Urzędnicy na bieżąco mogą sprawdzać, gdzie karty zostają wykorzystane.